Rady Gminy w Koszęcinie. Serdecznie witam przybyłych radnych. Witam pana wójta, panią sekretarz, panią skarbnik, panią dyrektor biura rady. Witam przybyłych gości delegacji pod przewodnictwem pani dyrektor Centrum Kultury Karolinka w Radzionkowie, panią Justynę Koni. Serdecznie witamy. Serdecznie witam przybyłych sołtysów. Witam dziennikarzy naszych, Barta, Gazety Lublinieckiej, naszą panią Karolinę. Witam przybyłych gości na dzisiejszą sesję. Stwierdzam, iż na podstawie listy obecności sesja jest prawomocna. Obecnych jest trzynastu radnych. Jeden się usprawiedliwił, że nie będzie. Drugi radny przybędzie w trakcie, w trakcie obrad. Na sekretarza dzisiejszych obrad proponuję radnego Jana Maciosza. Kto jest za tym, aby radny Jan Macioszek został sekretarzem dzisiejszych obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Zatem może przejdę do porządku obrad. Jeszcze raz witam przybyłych gości. I prosiłbym może na sam początek o wykonanie prezentacji przygotowanej właśnie tutaj przez Centrum Kultury Karolinka, przez panią Justynę i współpracowników. Oddaję głos pani Karolinie.
Dzień dobry Państwu. Ja bardzo się cieszę i dziękuję bardzo za to zaproszenie w imieniu własnym i w imieniu burmistrza miasta pana Gabriela Tybora. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Wójcie, Pani Skarbnik, Pani Sekretarz. Bardzo nam jest miło, że Państwo wystąpiliście z taką inicjatywą, aby wesprzeć Centrum Dokumentacji Deportacji Dolnoślązaków do Z S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, które to centrum niedawno, bo czternastego lutego zostało w Radzionkowie otwarte. To centrum jest dziełem nie tylko miasta Radzionków, ale jest także dziełem dwudziestu dziewięciu, dwudziestu ośmiu innych miast, a od dzisiaj możemy powiedzieć, że to wspólne dzieło trzydziestu miast, bo przecież Koszęcin do tego, do tej trzydziestki dzisiaj dołącza. Na początku parę słów na temat Centrum Dokumentacji Deportacji Dolnoślązaków. Może gdybyśmy mogli przejść do następnego slajdu. Tak, poprzedni jeszcze. To jest centrum, tak na chwilę obecną to jest takie jakieś e, malutkie zdjęcie. E, tak, tak to wygląda, zaraz zobaczymy więcej. Dobrze, idziemy dalej.
Mhm, następny. W roku dwa tysiące trzecim w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu otwarto wystawę dotyczącą deportacji Górnoślązaków w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Wystawa ta została zorganizowana przez katowicki oddział Instytutu Pamięci Narodowej. Miasto Radzionków uczestniczyło w tejże wystawie. Ta wystawa gościła w Radzionkowie, ale to była tylko czasowa wystawa. W roku dwa tysiące siódmym gmina Radzionków zwróciła się do oddziału katowickiego I P N-u o to, aby przejąć tą wystawę na stałe. W tym też roku dwa tysiące siódmym rozpoczęto pracę w celu pozyskania budynku byłego dworca P K P stacji Radzionków. W roku dwa tysiące dwunastym gmina Radzionków kupiła ten budynek dworca P K P i rozpoczęła remont przy pomocy funduszy unijnych. Władze Radzionkowa podpisują też porozumienie w roku dwa tysiące dwunastym właśnie z oddziałem Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach, mówiące o wzajemnej współpracy przy tworzeniu i uruchomieniu Centrum Dokumentacji Deportacji do Z S R R. W roku dwa tysiące trzynastym trwały bardzo intensywne prace remontowe. W roku dwa tysiące czternastym nastąpiła adaptacja tego budynku. Chodzi o tą aranżację pomieszczeń, bo ten budynek, to Centrum Dokumentacji Deportacji, to nie tylko ten element wystawienniczy, ta stała wystawa, którą mam nadzieję Państwo zwiedzicie i na którą z pewnością będę jeszcze raz zapraszała do Radzionkowa, ale to także jakby druga część budynku, która służy szeroko rozumianej edukacji. Jeśli młodzież szkół gimnazjalnych, średnich przyjeżdża do nas, zwiedza ten element tej wystawy stałej, która jest zaaranżowana na potrzeby współczesnego człowieka, czyli bardzo multimedialnie. Ona ma zwracać uwagę nie tylko na jakąś tam wiedzę historyczną, ale bardziej pobudzać do pewnych przemyśleń i do pewnych emocji. Niejednokrotnie także ludzie młodzi wychodzą z tej stałej ekspozycji ze łzami w oczach, co świadczy o tym, że rzeczywiście gdzieś tam ta wystawa spełnia swoją rolę i, i, i takie zadanie, jakie miała powierzone, realizuje. Ale tak jak mówię, w drugiej części budynków, w drugiej części budynków odbywają się lekcje edukacyjne. Także młodzież z Koszęcina, jeśli do nas przyjedzie, to oprócz tego, że będzie uczestniczyła w tej wystawie stałej, to będzie mogła uczestniczyć w tych lekcjach historycznych. I trzeci jakby element, który spełnia, trzeci cel, zadanie, które spełnia Centrum Dokumentacji, czyli oprócz tej stałej wystawy, oprócz edukacji, to także taki cel dokumentacyjny, archiwizacyjny. Nie ma takiego tygodnia, w którym by ludzie nie przychodzili do nas i przekazywali informacje, dokumenty, zdjęcia, pamiątki. W pierwszym tygodniu otwarcia otrzymaliśmy już dwie walizki osoby, która była deportowana. Raz, że dostajemy takie dokumenty, dostajemy pamiątki, chociaż jest ich bardzo niewiele.
Ale też ludzie przychodzą i pytają nas, wiedząc, że ktoś, dziadek, ojciec, wujek był deportowany i chcą wiedzieć, jak były te losy po kolei przebiegały tego kogoś z rodziny, czy tam kogoś znajomego. Ja muszę powiedzieć, że ja też dzięki centrum ustaliłam losy wędrówki mojego dziadka, który był do Doniecka wywieziony i potem tak do końca nie wiedzieliśmy, co się z nim działo i my oczywiście ustalamy to przy współpracy z oddziałem I P N, bo oni posiadają stosowną, stosowne dokumenty. W roku dwa tysiące piętnastym nastąpiło, tak jak już mówiłam, w lutym oficjalne otwarcie. Gościem honorowym był pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski. Tak to wyglądało. Tak ten dworzec wyglądał jeszcze trzy lata temu. Troszeczkę nie widzimy. Coś to o, Mhm. Nie jest to taki dobry sprzęt. Niestety. Proszę?
Ale operator jest dobry.
Dobrze. W każdym razie ruina na zewnątrz, ruina w środku. To już są prace adaptacyjne. Bardzo wiele filmów, bo, bo to teraz muzeum to nie tylko tam, gdzie coś wyczytamy, zobaczymy, ale to musi być bardzo multimedialne i to w centrum też jest takie e, e, szereg takich różnych e, mm, filmów, e, przekazu, tam są e, nagrania e, wypowiedzi osób deportowanych, rodzin, ale także i to taka chyba atrakcja troszeczkę dla, dla młodszych ludzi, ale daje też do myślenia, tak zwany krowiok. To jest taki, nie chciałabym wszystkiego zdradzać, bo liczę, że Państwo przyjedziecie, więc poczujecie, ale przez czterdzieści sekund możemy poczuć, co mogli czuć ci, którzy byli uwiezieni, którzy przez czternaście, trzy tygodnie, czternaście dni, dwadzieścia jeden, trzydzieści dni byli więzieni gdzieś, gdzie nie wiedzieli tak naprawdę, gdzie trafiają. Mhm. Tak jak już, już wspominałam, dysponujemy salą konferencyjną, w której te sale, w której to sali organizowane są lekcje edukacyjne, ale także gminy przyjeżdżają, my ich gościmy i, i, i takie sesje, tak zwane sesje wyjazdowe orga-, organizują. Tak, już dwie gminy taką sesję organizowały u nas. Gminy wspierające utworzenie Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków. Dołączyliście Państwo do tych gmin. To gminy, z których głównie mieszkańcy byli wywiezieni, byli deportowani. Instytucje, które nam pomogły w utworzeniu placówki, to oczywiście Instytut Pamięci Narodowej, Narodowe Archiwum Cyfrowe, Ośrodek Karta, Archiwum Państwowe w Katowicach i Muzeum Miejskie w Zabrzu, ale też wiele takich ludzi prywatnych, którzy oddawali, tak jak mówię, pamiątki po, po rodzinie, dokumenty.
Coś tu jeszcze mamy? Aha. Tak zastanawialiśmy się, czy, czy Państwu coś mówić na temat samych deportacji, ale ja myślę, że najlepszy, najlepiej będzie, jeśli Państwo do nas po prostu przyjedziecie i zobaczycie, jak to wygląda. Zorganizujemy dla Was takie spotkanie, także ja myślę, że na tym byśmy poprzestali. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Myślę, Pani Dyrektor, no na pewno będzie to dla nas jakaś lekcja historii, to historii, której nie znamy. Bo sami się przyznamy tutaj, że oprócz chyba tutaj wyjątków, my tej historii raczej jak znamy, to znamy tylko z opowiadań, nie wiemy, czy do końca tak było. Ja myślę, że także nasza młodzież skorzysta, tak jak tutaj pani dyrektor zaznaczyła, właśnie z pobytu w tym centrum i muzeum i na pewno też dla nich to będzie jakieś doświadczenie, doświadczenie historyczne i <clears throat> doświadczenie życiowe. Zapewne skorzystamy, pani dyrektor, z przyjazdu. Ja myślę, że i Rada, jak i nasze szkoły będą, będą wykorzystywać tą, te właśnie muzeum, aby pogłębiać, pogłębiać swoją wiedzę.
Mhm. Ja jeszcze, jeszcze mogę, bo to ta, ta historia to ta historia przemilczana.
Tak?
Przez siedemdziesiąt lat nic na ten temat nie mówiono.
No właśnie.
Ja muszę powiedzieć z własnego osobistego doświadczenia, mój przez tyle lat e, żył mój dziadek i nigdy nie chciał na ten temat mówić. Z wielu względów. Po pierwsze, w, do osiemdziesiątego dziewiątego roku to się bardzo bał e, tego, że może syn czy wnukowie będą e, ponosić jakieś negatywne konsekwencje z tytułu posiadanej wiedzy, że był deportowany. To raz. Dwa, myślę, że było to na tyle traumatyczne przeżycie dla niego, że nie chciał do tego wracać. I dopiero proszę sobie wyobrazić po, w ciężkiej sytuacji zdrowotnej, po wylewie, kiedy Państwo wiecie, jak funkcjonuje człowiek po wylewie, że nie potrafi mówić, to wtedy gdzieś chyba te blokady w mózgu puściły i zaczął nam mówić i wtedy dopiero powiedział, że ma dokumenty z, z, z tych deportacji w Doniecku. Teraz jak, jak rozmawiamy w Radzionkowie i nie tylko, bo z Radzionkowa około dwieście pięćdziesiąt osób było deportowanych, ale w sumie Górnoślązaków wywieziono około czterdziestu tysięcy. Więc to daje nam obraz czterdzieści tysięcy. Przecież to czasami działo się indywidualnie. Oni kazali im wziąć zaopatrzenie na czternaście dni, poszli się do pracy, byli przekonani o tym, że jadą do jakiejś takiej tymczasowej pracy na czternaście dni, a czternaście dni zamieniało się w dwa trzy lata. E, bardzo często było tak jak chociażby na Bobrku w Bytomiu, gdzie po szychcie wzięli do zmiany wszystkich górników, więc rodziny nie wiedziały. E, do końca nie wiadomo, ile tych osób było deportowanych. Mówi się, szacuje się, że około czterdziestu tysięcy. Ilu ich wróciło?
Panie Jarku, co, tak historyk nasz taki, co chyba co trzeci nie wrócił, prawda?
Jedna trzecia została.
Jedna trzecia tam, jedna trzecia e, gdzieś tam tych Górnoślązaków została i teraz dowiadujemy się, z ilu naszych znajomych, e, tu dziadek, tu pradziadek, tu wujek e, i nawet wcześniej nie byliśmy tego świadomi, e, że tak wiele osób było deportowanych. Dobrze, bo ja już tu przepraszam.
Pani, ja pani powiem, mój ojciec został deportowany do, najpierw do więzienia do Lublińca, do Herestu tak zwanego po śląsku pani powiem. Z Herestu został, zostali nasi mieszkańcy tu powiatu lublinieckiego do Toszka, z Toszka do, do Gliwic, do, na Łabędy.
Tak.
I proszę panią, na, mój ojciec tak trochę tak prowadził taką, interesował się, ile ich było na Łabędach. Na Łabędach było pięćdziesiąt tysięcy. Bo to byli jeszcze tu od Opolskiego, tu ci ludzie byli deportowani od Olesna i tym podobne. Deportowani zostali jeszcze do Sosnowca, tu nasi ludzie, i do Mysłowic. Nasz były, były sołtys Franciszek Pietrek został deportowany do Mysłowic, do y, polskiego lagru, do polskiego obozu. I te, te obozy się znajdowały jeszcze i obóz przesiedleńczy w Lublińcu, tak zwany Lentex. Limatri, Lentex, zakłady lniarskie Lenteksu też był, to był lager przesiedleńczy. No a jeśli chodzi tym, co się udało uciec, bo ojciec uciekł z wagona we Szczakowej, a pan Gmerek z Wiszowic Richard uciekł pod samą granicą. Także y, tu pada słowo, że jedna trzecia y, została, tam na stałe, tam zostało więcej. No bo mój ojciec, mój ojciec był z Rajmundem, z Rajmundem Borszczym z Glinicy, z, Brum, z Brumrami z Glinicy, później był z panem Kozą ze, na Łabędach oczywiście, z panem Kozą ze Zdralin, z Miką z Lubecka i oni w ogóle nie wrócili. Jakby był ojciec nie, nie był uciekł z, z wagona, też by nie wrócił.
Jak się to się odbywało, ja muszę panu powiedzieć, dlatego, że oni na początku, jak deportacje rozpoczęły się w lutym, ale na początku oni trafiali do obozów przejściowych.
E,
To, o czym pan mówił, do tych Łabęd, do Mysłowic i tak dalej, a później dopiero stamtąd wywozili ich na wschód. osiemdziesiąt procent Górnoślązaków było w tym Zagłębiu, Zagłębiu Donieckim. Natomiast część gdzieś tam była e, troszeczkę u góry, tam w okolicach Mińska, e, tam troszkę inna była zasada pracy i tam stamtąd mało kto wracał.
mój ojciec jechał właśnie do Charkowa.
Do Charkowa.
Do Charkowa. I pan Pietrucha też był z Wiszowic, e, od Pietruchy ojciec w Charkowie. Ale on wrócił.
Tutaj właśnie przysłuchując się dyskusji tutaj radnego Sowy, sami widzimy, że jak bardzo byłoby ważne spotkanie tutaj właśnie w tym muzeum i omówienie między innymi właśnie tych problemów, które my już na przykład, znaczy problemów, tej wiedzy i podzielenie się tej, tą wiedzą, którą my już znamy. Podzielenie się oczywiście z innymi. Gmina Koszęcin, aby można było powiedzieć, pomóc muzeum, zakupiła tutaj, tutaj tą kamerę i oprzyrządowanie dla muzeum, a myślę, że to, że to będzie służyć i dalej muzeum będzie się mogło rozwijać. Panie wójcie, proszę może o przekazanie oficjalne.
Oficjalne, tak jest. Państwo pozwolicie, może na środek mamy tutaj dużo miejsca, ale oczywiście bardzo nam będzie miło, zapraszamy wszystkich Państwa.
Ja bym, jeśli mogłabym zaprosić też pana Jarosława Żurawskiego, pana kierownika.
Może Pan Przewodniczący mi pomoże, bo tutaj trochę jest, więc samemu będzie bardzo trudno. Oj, przepraszam. Nie wiem, może to Panom wręczymy, a Pani uściśnie.
Ja mogę też.
Tak, bardzo nam miło wręczyć te prezenty. Mam nadzieję, że one się Państwu przydadzą i że będą muzeum służyć. I również dziękuję proszę bardzo.
Powtórzymy to zdjęcie, tak?
Powtórzymy to zdjęcie, tak jest wspólnie. I ja No, Gdzieś na
Ta czwarta praca to
Szanowni Państwo, ja ze swojej strony też chciałem dwa słowa przede wszystkim podziękować Państwu, że, że tutaj mogliśmy się spotkać, podziękować Radzie, że odpowiedziała na, na ważne sprawy moim, się, moim zdaniem, ponieważ to się już okazało w zeszłym roku. Jeżeli dobrze pamiętamy, mieliśmy już taką jedną konferencję i z tamtej konferencji wyszło na to, że my wiemy, co się stało sto, dwieście, trzysta lat temu. Ta historia powszechna, powiedziałbym, jest nam bardzo dobrze znana, natomiast prawie zupełnie nieznana jest nam historia ostatnich pięćdziesięciu lat. I Koszęcin, i nie tylko Koszęcin, i Śląsk, i, i może nawet obszary całej Polski się okazuje, że tak naprawdę to wszystko, co się znalazło powiedziałbym, w zasięgu buta Armii Radzieckiej zostało w pewnym momencie zakryte. I tak jak są tragedie Górnoślązaków, tak są historie bardzo tragiczne w innych stronach Polski. Dzisiaj to wszystko jest odkrywane i moim zdaniem trzeba to odkrywać i trzeba to udokumentować, bo jeszcze chwila, już prawie nikt z tych ludzi nie pozostanie, a historia jest naprawdę bardzo tragiczna, co mieliśmy okazję słuchać, co pani nam pokrótce przedstawiła, a co również się czyta, bo, bo i sam oglądałem w telewizji właśnie otwarcie muzeum, ale z innych źródeł publikatorów te wszystkie sprawy teraz wychodzą i trzeba to dokumentować. Także chciałem też wyrazić wielką swoją radość, że mogliśmy tu Państwa gościć i mogliśmy w ten chociaż skromny sposób do tego muzeum się przyłączyć. No i oczywiście chcielibyśmy nie tylko, tak jak pani dyrektor tu wyraziła wolę, żeby tam w tych sprawach finansowych, ale przede wszystkim, żeby tam być, żeby zobaczyć, żeby młode pokolenie mogło poznać, jakby nie było bardzo tragiczne losy czterdziestu tysięcy mężczyzn z Armii Narodowej i kobiet.
Szanowni Państwo, jeżeli mogę, jeżeli Państwo pozwolicie, to w imieniu burmistrza miasta Radzionków, pana doktora Gabriela Tobora, złożę wyrazy serdecznej wdzięczności całej społeczności gminy Koszęcin. Złożę je na ręce pana przewodniczącego Rady, jak i na ręce pana wójta. Naprawdę bardzo się cieszymy, że dołączyli Państwo do grona tych gmin, które, które leży na sercu działalność radzionkowskiej placówki i chcecie tą historię kultywować, o niej mówić i, i chcielibyśmy, żebyście się czuli w Radzionkowskim Centrum Dokumentacji jak u siebie w domu. Miałem okazję w październiku dwa tysiące dwunastego roku być z panem burmistrzem i z kolegą, który tutaj jest na sali, byliśmy w Doniecku. Pojechaliśmy tam w celu po pierwsze odszukania śladów jeszcze tych, które można odnaleźć, materialnych po tamtych tragicznych wydarzeniach, odsłonić tablicę pamiątkową w kościele w Doniecku, w kościele Świętego Józefa, poświęconą właśnie deportowanym Górnoślązakom. I po trzecie nabrać ziemię, która dzisiaj jest eksponowana w urnie w Radzionkowskim Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków, która jest takim symbolicznym miejscem pamięci, gdzie hołd oddają ci członkowie rodzin tych osób, które właśnie stamtąd nie powróciły. I kiedy wracaliśmy do Radzionkowa, jakby nie spodziewaliśmy się dwóch rzeczy. Po pierwsze tego, że ten październik dwa tysiące dwunastego roku okaże się ostatnim momentem, w którym można było do tego Doniecka w miarę bezpiecznie dojechać, bo jechaliśmy samochodem i stamtąd w miarę bezpiecznie wrócić po to, żeby te swoiste relikwie przywieźć na Górny Śląsk w postaci tej właśnie urny z ziemią. A po drugie, nie spodziewaliśmy się, że aż trzydzieści gmin z całego Górnego Śląska włączy się w to nasze przedsięwzięcie. Także jeszcze raz pozwólcie, że wyrażę słowa wdzięczności wszystkim Państwu. Serdecznie dziękuję i zapraszamy do Radzionkowa, tak jak pani dyrektor wspomniała, żeby zorganizować sobie tam posiedzenie Rady Gminy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Ja jeszcze, jeśli będzie wolno, jeszcze podziękować obecnemu tutaj panu Wieczorkowi, bo on był rzeczywiście Ja muszę powiedzieć, że to było naprawdę um, takie doświadczenie, które motywuje do dalszej pracy, bo jeśli ktoś dzwoni i mówi, że chce wesprzeć, to naprawdę no, no, serce aż rośnie, bo, bo, bo to się zdarza, zazwyczaj chodzimy o coś, prosimy, próbujemy, a tutaj to było takie moje w zasadzie pierwsze doświadczenie w dwudziestoletniej pracy, że ktoś wychodzi z taką inicjatywą, samorząd. Także bardzo serdecznie dziękuję panu Wieczorkowi, dziękuję oczywiście panu przewodniczącemu i panu, panu wójtowi z, tutaj z pracownikami Urzędu Gminy za przychylność. To na pewno nam posłuży. To taki specjalistyczny aparat, który pozwoli nam też nagrywać relacje tych świadków czy tam rodzin. No i tak tutaj rozbudowaliśmy się w tych prezentach, także bardzo serdecznie dziękuję, bo i staw, i karta, i etui, także kompleksowo nas Państwo wyposażyli w ten sprzęt.
Panie dyrektor, trzeba uczciwie dodać, że pan Edward też jest samorządowcem.
Tak, tak, tak.
Od lat, od lat.
Przede wszystkim jestem Ślązakiem i o ten Śląsk, o ziemię lubliniecką jako śląską się bija. A nareszcie jest pan doktor Tobór, który to tak widzi jak ja, a nie tak jak ten poprzedni y, y, poseł z Radzionkowa, który pokazał mapa Śląska, co się kończyła na Tarnowskich Górach. Lubieńca nie było. W Sejmie. Także Ślązoki jeszcze nie umią tego zaprezentować, jak, gdzie jest prawda. A co się dziwić tam Polakom z, z naszej strony. To nie jest takie proste. Więc to jest moja motywacja. Szczęść Boże. No.
Panie wójcie, ja bym chciał jeszcze panu uzupełnić. Mojego ojca nie deportowali Rosjanie, ino Urząd Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tak zwane U B. Polskimi rękami.
Moim zdaniem, panie Henku, to się niewiele od siebie różniło, bo nie znam tych czasów z własnych, nie mogę ich znać, ale z opowiadań to chyba wielkiej różnicy nie było.
No. I tyle, no.
Dziękujemy. Szanowni Radni, pięć minut przerwy.
To idę.
No, więcej pan Łukasz.
Nie,
A no to koniec, no, no. Nie, to ja dziękuję bardzo. No, ja uważam, że ja czasami tak śpiewa dzisiaj, ale moja żona powiedziała, ino spróbuj.
kiedy
Dziękuję. I no jeszcze do Lublińca chodzić. Nasze graby kujemy. No to jest bo a to oczywiście, jak wyżej, to ci podoba. No, no.